Mamy królika! Mamy królika!
A panu co się podoba w szkole?
<clears throat> Dzień dobry, klaso. Pora sprawdzić obecność. Wszyscy obecni, ręka w górę.
O Boże, królik gada! Siemanko, jesteśmy dzisiaj na dniach otwartej szkoły. Zobaczymy w ogóle, co się będzie tutaj działo. Poprowadzimy jakieś wywiady i będziemy patrzeć, co się dzieje w dniu dzisiejszym. Jesteśmy przy pierwszym stanowisku i mam do was pytanie, z jakiego jesteście kierunku?
Z turystyki.
Okej, okay. Więc moje pytanie brzmi, co najbardziej lubicie w tym e, kierunku, w którym się uczycie?
<laughs> Podróżować, no głównie.
No, no podróżować, atrakcje, też no, nowe informacje jakieś o atrakcjach, uczyć.
Uczyć się, dobra. E, a macie jakieś rady dla pierwszoklasistów, którzy przyjdą do tej szkoły?
<laughs> Wszystko zapisywać.
To samo.
To samo. Dobra, dziękuję wam bardzo.
Na przykład uczyć czegoś nowego, nie wiem, na przykład takie menu my mamy, takich win różnych. Podoba nasz nauczyciel, a pan Grzegorz, dzień dobry.
Jaką byś dała radę bardziej osobom, które tutaj chcą przyjść do szkoły?
Nie stresować się, uczyć się systematycznie.
Cześć, z jakiego jesteś kierunku?
Hejka, no jestem z T P M, to jest technik przemysłu mody.
E, co ci się najbardziej podoba w tym kierunku?
No najbardziej myślę, że rysować na tablecie.
Jakie rady byś dała ósmoklasistom, którzy chcieliby przyjść tutaj do szkoły?
No nie bój się i wyrażać e, to, co chcesz, swoje jakieś e, pomysły.
Cześć, z jakiego jesteś kierunku?
Na kucharzu jestem.
Co najbardziej lubisz w tym kierunku i dlaczego go wybrałeś?
Ja po prostu bardzo lubię gotować. Lubię sobie pokroić, usmażyć coś na patelce. No sprawia mi to przyjemność po prostu i radość.
Jakie dałbyś rady ósmoklasistom?
Żeby podążali za swoimi marzeniami, poszli na kierunek taki, jaki chcą, żeby nie zmarnowali sobie ży- życia po prostu. Poszli na taki kierunek, który chcą po prostu i będą go w przyszłości robić.
Dobra. Cześć, z jakiego jesteś kierunku?
Technik weterynarii.
Co ci się najbardziej podoba w tym kierunku?
To, że możemy pomagać zwierzętom i mieć z nimi kontakt.
I jakie dałbyś rady dla osób, które na przykład chciałyby pójść na twój kierunek?
Jeżeli boicie się dotykać zwierząt, to nie idźcie na ten kierunek.
A dlaczego?
Osoby o słabszych nerwach mogą nie wytrzymać po prostu tutaj.
Co ci się najbardziej podoba w naszej szkole?
Każdy nauczyciel jest dość wyrozumiały i nauczyciele pomagają po prostu uczniom.
Ja to się dobrze bawię.